Co to znaczy być tatą? Być tatą, ojcem to wyzwanie. Czasem mówię, że stan umysłu, ale przede wszystkim duma.
Życie bez, bez dzieci byłoby i zupełnie inne. No one dużo dają nam dużego kopa do, do działania, do robienia różnych rzeczy. One też jakby mnie zainspirowały do tego, żebym się rozwijał w tym, co teraz robię.
Ojcostwo to jest takie towarzyszenie i uczenie się tego. Jeżeli potrafię dbać o siebie, potrafię zadbać o innych. I staram się tego moje dzieci uczyć i im to pokazywać.
Moim największym marzeniem było zostać ojcem i jak się dowiedziałem, że nim będę, no to, to była najlepsza informacja, jaką w życiu, w życiu mogłem usłyszeć. I wydarzyła się dwa razy. <laughs>
Uczucie przyszło mm, niepostrzeżenie tak naprawdę. Zmienianie pampersów, przynoszenie mleka, kołysanie, usypianie w pewnym momencie przy-, zaczęło mi przynosić radość.
Jaki powinien być tata? Myślę, że to, że twardy, silny, to stereotypy są. Po prostu najważniejsze, żeby mógł zrozumieć, co dana, dane dziecko czuje, czy córka, czy syn. Zrozumieć go nawet bez słów.
Im więcej o tym mówiłem, tym więcej przestrzeni do budowania tej relacji do, dostawałem, bo wszystko jest o zrozumieniu.
Mówię, że, czy mówiłem, że idę na, na ten urlop rodzicielski, czy też, że ja zajmuję się Polą, że Pola też mieszka ze mną, to jest takie, jak ty sobie dajesz radę? I ja mówię, no normalnie, no to jest moja córka.
Czy jestem dobrym tatą? Dowodem na to, że tak, e, właśnie uśmiech młodszego, jak wracam z pracy, to od razu od ucha do ucha się uśmiecha, e, a drugi, że potrafi do mnie podejść, przytulić mnie i powiedzieć po prostu kocham cię, tato.